15 listopada 2011 roku, Biuro Akuna. Jest z nami Agnieszka Liszka, która odjedzie 10. samochodem Hyundai i20, wygranym w konkursie samochodowym programu Benefit. Agnieszko, parę słów o sobie.
Witam. Powiem Wam, co to dla mnie ta dziesiątka. Nie dość, że 10. samochód, to od 7 lat jestem związana z Akuną. 10 grudnia stałam się liderem. To były moje urodziny. Rok później na urodziny sprawiłam sobie prezent. Wzięłam sobie samochód z programu Auto Forda Fusiona. 2 lata temu kolejny prezent sprawiłam sobie już Volvo, troszeczkę większe. A teraz wygrałam samochód, 10.
Czyli dziesiątka to faktycznie szczęśliwa liczba. Jeśli chodzi o szczęście, to powiedz nam, Agnieszko, jaki był Twój sposób na wygranie tego samochodu?
Powiem tak, w styczniu wszedł program Benefit. Uważam, rewelacyjna sprawa. Po pierwsze dlatego, że ludzie też tutaj mogą zarabiać, ale jak dowiedziałam się, że jest samochód, to w lutym bodajże powiedziałam, wygrywajcie, ja wygram 10. I powiem szczerze, wtedy, kiedy to powiedziałam, sama chyba jeszcze w to nie wierzyłam. Ale w lipcu miałam 7 kuponów. I wtedy byłam bardzo blisko wygranej, nie udało mi się to. I wtedy sobie zdałam sprawę, że nad tą wygraną ja po prostu muszę popracować. Co to znaczy? Po prostu przez 1,5 miesiąca codziennie wizualizowałam sobie obraz. Wiecie czego? Hyundai'a i tego, że prezes wręcza mi tą nagrodę. I okazało się, że to działa. <laughs> To jest ten mój sposób. Aczkolwiek jestem wdzięczna firmie za to, że daje te możliwości, mieć takich emocji, jakie ja mam od tygodnia czasu. <laughs>
Zostały jeszcze dwa samochody. Jakimi słowami zachęciłabyś pozostałych Akunowiczów do tego, by próbowali, by też wierzyli w to, że wygrają te samochody?
Wiadomo, wiara jest bardzo ważna, ale z drugiej strony bez działania, czyli bez zdobycia tych kuponów, a wiadomo, kupony mamy wtedy, kiedy zrobimy pewną pracę, bez tego ani rusz. Po prostu róbmy, róbmy i wierzmy w to, że te samochody mogą być nasze. Nawet jeżeli nam się nie uda wygrać, przecież my możemy sobie wziąć samochód z programu Auto, tak? Zarabiać pieniądze. I tego nam wszystkim naprawdę życzę. Ja dziękuję za to, że wybrałam kiedyś ten cel, że wybrałam firmę Akuna do współpracy, że to jest to, co odmieniło moje życie. Po prostu cieszę się, że jestem z wami.
My też się cieszymy. Agnieszko, jeszcze raz bardzo serdecznie Ci gratuluję. Cieszymy się Twoją radością, a wszystkim innym życzę powodzenia w kolejnych edycjach. Dziękuję.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Już po raz 10. spotykamy się przy okazji przekazywania samochodu Hyundai i20 dla zwycięzcy konkursu. Pani Agnieszko, może zrobimy inaczej. Ja nie będę udawał, że nie jestem z Agnieszką na ty. Agnieszka jest w Akunie już 7 lat i od tego czasu spotkaliśmy się wiele razy. Agnieszka mieszka w Tychach, niedaleko Katowic. Proszę, powiedz mi, Agnieszko, co towarzyszyło, jakie emocje towarzyszyło momentowi, kiedy wygrałaś to auto, bo jednak większość z nas słyszała te emocje, ale powiedz coś więcej.
No właśnie chciałam to powiedzieć, że chyba wszyscy na telekonferencji słyszeli, jakie były emocje. Byłyśmy wtedy akurat we cztery dziewczyny. Powiem wam, z Anią Rutkowską, z Kasią Krawczyk, z Anną Przybytek, no i ja, <laughs> ta czwarta.
Z kim dzieliłaś tę radość? Powiedz mi.
I powiem tak, czyli odpowiedzią była moja data urodzenia, 1974.
No to teraz niestrategicznie zdradziłaś swój wiek, a być może strategicznie.
Ja... <laughs> Tak. Może. <laughs> W każdym bądź razie, słuchajcie, ja w to wierzyłam, że ja wygram. Więc to było tylko takie potwierdzenie, jak się zobaczyłam, że Marcin dzwoni. Nie, to myśmy już skakały z radości. I no, emocje były wielkie, to się tego nie da opisać. Zresztą one trwają cały czas.
No to super, to nie będę cię, Agnieszko, dłużej wstrzymywał. Weź, usiądź w swoim autku. No ja sugeruję, Agnieszko, żebyś zaprosiła tutaj wszystkich swoich przyjaciół, którzy też razem z tobą byli w tym momencie, albo z którymi chciałabyś się podzielić z radością. Nie stójcie tam za tą kamerą. Zapraszam was wszystkich, zapraszam was tutaj wszystkich do nas. Mamy jak zawsze szampana. Ochrzcimy to autko. Będę jak zawsze ojcem chrzestnym.